Ta historia, która zaczęła się w 1940 roku, pokazuje brak dobrej woli oraz bezwład struktur polskiego państwa. I nie chodzi tutaj o poprzedni ustrój, który krzywdę wyrządził, tylko o ten nowy, zwany dumnie demokracją, który krzywdy nie chce lub nie potrafi naprawić. Ale od początku. Cała historia rozpoczęła się w grudniu 1940 roku, kiedy to niemiecki właściciel sprzedał mieszkańcowi Olpucha, panu Antoniemu Zarębskiemu, niespełna 100 hektarów lasu wraz z jeziorem. Historią gruntu nikt by się zapewne nie interesował, gdyby nie wprowadzona w 1944 roku w Polsce dekretem reforma rolna. Jeden z jej zapisów brzmiał: działaniu reformy rolnej podlegają nieruchomości rolne stanowiące własność lub współwłasność osób fizycznych lub prawnych, jeżeli ich rozmiar łączny przekracza bądź 100 hektarów powierzchni ogólnej, bądź 50 hektarów użytków rolnych, a na terenie województw poznańskiego, pomorskiego, śląskiego, jeśli ich rozmiar łączny przekracza 100 hektarów powierzchni ogólnej, niezależnie od wielkości użytków rolnych na tej powierzchni. Właśnie na mocy tej ustawy państwo polskie zabierało swoim obywatelom grunty. Właściciele za przejęty i rozparcelowany majątek otrzymywali dożywotnią pensję. Ziemia została częściowo podzielona między chłopów, a częściowo przejęta przez państwo. Z liczby tej rozparcelowaniu uległo 1,2 miliona hektarów pomiędzy 387 tysięcy rodzin chłopskich. Ziemie nierozparcelowane włączono do państwowych nieruchomości ziemskich lub lasów państwowych. Postanowienia dekretu interpretowano rozszerzająco, wysiedlając dotychczasowych właścicieli z ich domów, pozbawiając dobytku, w tym dóbr kultury. Na mocy tego barbarzyńskiego dekretu w 1978 roku ówczesny naczelnik Starej Kiszewy odebrał grunt synowi Antoniego Zarębskiego, Marianowi. W 1989 roku w Polsce nastąpiła zmiana systemu. Zgodnie z zapowiedziami nowego rządu pojawiła się nadzieja na to, że zagarnięte nielegalnie grunty powrócą do właściciela. Niestety tak się nie stało aż do dzisiaj.
W 2014 roku ojciec tutaj wraz z przyjacielem rodziny, panem Felckowskim, próbuje tutaj sądownie to uregulować. W tym czasie, jakby to powiedzieć, dzierżawił też jezioro, które też było naszą własnością.
Które znajduje się po drugiej stronie drogi.
Po drugiej stronie szosy, tak. W 2014 zostało napisane pismo do pana wojewody o wszczęcie postępowania administracyjnego, które miało na celu próbę odzyskania tego jeziora wraz z tym majątkiem, no i próbę zatrzymania wycinki lasu. Zanim to doszło, lasy państwowe wycięli dużą połać tam lasu, lecz gdy wojewoda Stachurski wszczął postępowanie, zamknął w tym momencie dalszą wycinkę drzew. Wiadomo, że porządkowe posusz musi być ścinane. No i tutaj ojciec z panem nadleśniczym doszli do takiego porozumienia, że czynności porządkowe jak wycinkę posuszu, że to będzie, jak to się mówi, traktował jako robienie porządku. W 2021 zmienił się nadleśniczy, bodajże w tym roku, i nastąpiła dalsza wycinka drzewa.
Ja rozumiem, że pan interweniował w nadleśnictwie i informował.
Interweniowaliśmy w nadleśnictwie. Tutaj ojciec informował pana nadleśniczego. Pan nadleśniczy najpierw się tłumaczył, że o takiej sprawie nic nie wie, że nie ma dokumentów. Gdy ojciec te dokumenty przedstawił, wyraził, no jakby to powiedzieć, chęć pomocy w postaci zatrzymania, ewentualnego zatrzymania wycinki drzew pod warunkiem konsultacji z prawnikami. Ta wycinka drzew jednak nie została wstrzymana, wręcz jeszcze bardziej nasilona.
Zapytaliśmy więc przedstawicieli Skarbu Państwa, czyli Nadleśnictwa Kościerzyna oraz Starostwa Powiatowego w Kościerzynie, jak wygląda status prawny spornego gruntu i jeziora z ich perspektywy.
Przypadek pana Zarębskiego dotyczy gruntów przejętych przez Skarb Państwa na cele reformy rolnej. W okresie tym bezpośrednio powojennym Skarb Państwa przejął, spełniało to normy obszarowe, więc przejął te grunty na cele reformy. Do nadleśnictwa trafiła część dotycząca lasów lub gruntów do zalesienia. Nawet nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy cały majątek gospodarstwa rolnego przejętego na cele reformy rolnej trafiło do zasobu nadleśnictwa. Nadleśnictwo gospodaruje tym mieniem na podstawie trzech najważniejszych dokumentów. Księgi wieczystej, wpisu działek w ewidencję powszechną gruntów i budynków i trzeci dokument, plan urządzania gospodarstwa leśnego, który przedłuża się co 10 lat, aktualizuje się co 10 lat.
No i w związku z tym pan Zarębski pisał w 2014 roku, że ubiega się o zwrot, jednak tak naprawdę nie zrobił nic, żeby skutecznie wykazać, że ma tytuł prawny, bo w tej chwili po wielu latach jakby tych czynności, procesów administracyjnych nawet jeszcze nie nabył spadku, tytułu do spadku po przedwojennym właścicielu nieruchomości. Kolejna rzecz jest taka, że dla nadleśnictwa sprawa się zaczyna w momencie, kiedy jest powództwo sądowe, bo tylko tytuł, prawomocny wyrok sądu upoważnia nadleśniczego do ewentualnego wydania nieruchomości, jeżeli była zajęta na Skarb Państwa niezgodnie z prawem. Tu takiego przypadku nie mamy. Kolejna rzecz, należałoby przy takim powództwie wpisać roszczenie w dział trzeci Księgi Wieczystej. Tu dział trzeci Księgi też jest wolny od wpisów. Kolejna rzecz jest taka, że nadleśnictwo gospodaruje na podstawie tego planu urządzania lasu i podstawowe zadanie, które na nas ciąży, to dbałość o stan sanitarny lasu. Nie może być tak, że las jest przez dłuższy okres, 10, kilkanaście lat, pozostawiony bez wymaganych cięć pielęgnacyjnych. Stan sanitarny się pogarsza, rozwój jakiś masowy owadów może jakby zagrozić trwałości temu lasowi i stąd musimy podejmować określone czynności. Poza tym pan Zarębski w tym trybie administracyjnym u wojewody, u ministra rolnictwa podejmuje czynności mające na celu odzyskanie dawnej nieruchomości, jednak z lasami jakby nie koresponduje w ogóle. Więc nawet nie mamy wiedzy, na jakim etapie, jakie postępowanie jest. Myślę, że pan Zarębski czy spadkobiercy po tym przedwojennym właścicielu o takim nazwisku miałby w tej chwili nawet kłopot z precyzyjnym wskazaniem zasięgu granicy. Kiedyś parcele ujęte w dawnych księgach wieczystych w tej chwili są działkami ewidencyjnymi i te granice się nie pokrywają. To jest większa całość. Te ewidencyjne, powiedzmy, regulacje spowodowały, że my w tej chwili nie mamy zasięgu granicy, że dotąd jest ewentualne roszczenie pana Zarębskiego, a dalej jest już Skarb Państwa. Dla nas jest to cały Skarb Państwa i dopóki stan prawny się nie zmieni, do tego tak podchodzimy.
Podobna sytuacja dotyczy też jeziora Kotel, które Marian Zarębski dzierżawił do roku 2017. Później ogłoszono przetarg, do którego były właściciel nie stanął, więc jezioro wydzierżawiono innym osobom.
Nieruchomość, o której mówimy, czyli dokładnie jezioro Kotel, zapisana jest w księgach wieczystych od 1978 roku jako Skarb Państwa.
Pierwsza umowa została zawarta jeszcze w 1994 na okres 20 lat. Wówczas to od 2004 roku cesja Antoniego Zarębskiego została przepisana na Mariana Zarębskiego. Ustawa o gospodarce nieruchomościami, przypomnę, że obowiązuje od 1997 roku. Natomiast zgadza się, że były dzierżawca dzierżawił jezioro Kotel aż do 2017 roku, kiedy od 2014 do 2017 była umowa dzierżawy na okres 3 lata podpisana z dzierżawcą i wojewodą, bo jak wiadomo starosta jako organ reprezentuje Skarb Państwa. I ta umowa się skończyła. Wówczas wojewoda, który włada Skarbem Państwa, zobligował powiat kościerski o ogłoszeniu przetargu na dalszy okres dzierżawy, bo wszystkie możliwe dzierżawy się już pokończyły. W związku z tym zrobiliśmy operat szacunkowy, została zrobiona wycena i ogłosiliśmy przetarg w 2019 roku, dokładnie w maju, gdzie, uwaga, nikt nie stanął do przetargu. Wówczas pan zainteresowany, o którym tutaj wcześniej pan wspominał, mógł stanąć do tego przetargu i, mówiąc szczerze, zostać dalej dzierżawcą tego jeziora. Ogłosiliśmy po raz drugi, bo taka jest procedura, ustny, nieograniczony, każdy mógł stanąć do tego przetargu. Wówczas osoba w postaci pana Zarębskiego również nie stanęła do przetargu, ale stanęły inne osoby, które to wygrały ten przetarg i po pozytywnym zweryfikowaniu przetargu została podpisana umowa na okres, tak jak tylko i wyłącznie starosta może zrobić, okres 3 lat. I tu mogę powiedzieć, że ten okres został przerwany w sierpniu tego roku, ponieważ dzierżawca, mimo że miał na okres 3 lat, po 2 latach zrezygnował. Co w tej chwili się dzieje, może podkreślę. Teraz następuje znowu przygotowanie operatu szacunkowego, wycena tego jeziora Kotel. Następnie również nie ma innej drogi ani innej procedury. Musimy ogłosić przetarg i tutaj w tym miejscu zapraszam serdecznie osobę, która bardzo chce to jezioro mieć w formie dzierżawy, do tego, aby złożył dokumenty w ramach przetargu.
Spadkobiercy gruntu się nie poddają i poprosili o interwencję posła Prawa i Sprawiedliwości Marcina Horałę.
Poinformowaliśmy pana wiceministra Horałę, który przegląda te dokumenty Jest też, tak powiem wprost, jest też oburzony o to, gdzie postanowił też napisać pismo do nadleśnictwa o natychmiastowe przestanie wycinki drzew i wytłumaczenie się z tej wycinki. Na razie odzewu żadnego nie ma.
Państwo zarębscy ponawiają swój apel do kościerskiego nadleśnictwa o to, aby ponownie wstrzymać wycinkę drzew na tym terenie.
Apeluję dzisiaj do nadleśnictwa o natychmiastowe wstrzymanie tej wycinki drzew, gdyż uważamy, że to jest teren już praktycznie ojca i naszej rodziny, a lasy państwowe wręcz wycinają nie swoje drzewo. A kto wydaje takie decyzje, no, musi się liczyć z tym, że będziemy starali się o odszkodowanie za tą wycinkę.
Niestety ostatnia odpowiedź, jaką byli właściciele otrzymali od Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Gdańsku, podtrzymuje stanowisko kościerskiego nadleśnictwa i zapowiada dalsze prowadzenie prac hodowlanych na spornym terenie, co oznacza także wycinkę drzewostanu.